Siemaneczko, witam was w następnym odcinku. Dzisiaj wam pokażę, jak obrabować, okraść sklep z ubraniami, z ciuchami, jak to tam nazywa. Ja sobie teraz zaznaczam i jedziemy. I przepraszam teraz, że w tamtym tygodniu nie wstawiłem filmu, ale po prostu nie miałem kiedy, miałem za dużo nauki. Miałem sprawdzian po sprawdzianie, potem jeszcze jakieś kartkówki. Przepraszam za to, że w tamtym tygodniu nie było. Tak, no bo po prostu za dużo miałem nauki. Tak. I teraz sobie tam jedziemy. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górze. Łapce w górę. Wiem, że tak nic nie gadam, no ale poczekamy. Dobra, ja już jestem na miejscu i działa ten sposób chyba... Tak, działa to po prostu na wszystkich yy, sklepach z ubraniami. Ja jestem akurat w bingo. I bierzemy sobie kanister i lejemy i po prostu z tym kanistrem wchodzimy do środka. Widzicie teraz. Możemy zastrzelić tą osobę albo nie. Jak kto tam chce. Po prostu strzelamy o tutaj, w kasę tą. I widzicie, dostałem teraz pieniądze. Znaczy mi to tam nic nie zmieni, bo mam piętnaście ponad milionów, no ale ktoś, kto zaczyna albo ma mało, może się przydać. I teraz mamy jedną gwiazdkę policji i po prostu musimy uciec. A to myślę, że już będzie najmniejszy problem. Przynajmniej dla mnie. Mam nadzieję, że dla was też. A jedna gwiazdka to jest jednak mało. Ja tu sobie poczekam. Bo oni mnie i tak chyba nie dogonią. Przynajmniej chyba nie mają z nami, ze mną szans. Tak mi się wydaje. No, ja już ich zgubiłem. Widzicie? I możecie zobaczyć, że pieniądze wbiły na moje konto. Tak? Czyli to nie jest fake.